Nie byłbym sobą, gdybym nie wrzucił aktualizacji z zapuszczenia zarostu, a bardziej brody. ósmego czerwca stuknęły trzy miesiące, odkąd postanowiłem chodzić zarośnięty. Zmiany mogliście również zaobserwować na moich innych filmach, na których występuję. A jak nie oglądaliście, to specjalnie dla gapiów wrzucam trzymiesięczną przemianę. Nie ma za co. Kolejna nudna aktualizacja bez ciekawych wstawek. Nie tym razem, ponieważ jest ze mną mój, miejmy nadzieję, przyjaciel odsiwiacz firmy Cameleo, dostępny za jakieś siedemnaście złotych w Rossmannie. W najgorszym przypadku będę musiał pofarbować też włosy. Jest to trochę szalone. Uf, uf, ee. Przenieśmy się na balkon. Chwila, moment. A nie do łazienki? No właśnie nie, w łazience mam za słabe oświetlenie, a przecież muszę wszystko idealnie widzieć. Let's go! Dobra, zrobiłem sobie szybki unboxing paczki. Co my tu mamy? Instrukcja użycia. Jakaś foliweczka, żeby się nie upierdzielić. To pewnie jakieś rękawiczki. To jest dziwne. Jakieś mieszadło. Balsam rewitalizujący włosy z biotyną. To pewnie się używa po całym procesie. I odsiwiacze razy dwa w proszku. Będzie można proces powtórzyć, jak może się uda poprawić zarost, kolor. Zobaczymy. O kurde, zapomniałem miski. Zaraz wracam.
A few moments later.
Wracam z miską. I co? Dobra, już kiedyś malowałem włosy, więc na pewno pamiętam, jak to się robiło. Tutaj macie zdjęcia. Dobra, odświeżacz. O, jest nawet napisane, ile mililitrów wody, na jaki stosunek zmieszania. Ta <clears throat> ciepła woda. Ciepłej wody też nie mam.
One minute later.
Trochę wieje. A, to chyba nie będzie problemu. Dobra, mam wodę. Jednak zrobimy to w pomieszczeniu, bo na balkonie dzieciaki się drą i nie mogę się skupić. Dobra, możemy zacząć działać. Co do mililitra odliczona woda. Dobra, gdzie ta instrukcja? Przed Państwem antyporadnik, który w sumie można traktować jako poradnik, ale poradnikiem generalnie nie jest, a mógłby być, bo w sumie efekt jakiś tam z tego całego zamieszania jest.
I cóż mogę powiedzieć? Jestem trochę w szoku, bo nie wyszło tak tragicznie, jak myślałem. Miał to być trochę antyporadnik, a wyszedł trochę jakby poradnik. Co prawda boki zarostu nie są aż tak przyciemnione. Widocznie za bardzo nasmarowałem tutaj tłustym kremem i aż tak farba nie sięgnęła, albo po prostu są za rzadkie jeszcze, bo brodę tutaj, o, czy nawet wąsy, to tak, to powiem szczerze, ładnie chwyciło. Co prawda tutaj jest trochę jaśniej, ale robię to, nie uk-, nie ukrywajmy, trochę na ślepo. Mamy jeszcze jedną saszetkę, więc na pewno test się powtórzy, zrobi to trochę lepiej. Może się kogoś poprosi o pomoc albo skorzysta z lustra. Mam nadzieję, że krótki materiał, bo z aktualizacji brody zazwyczaj robię krótkie filmiki, Wam się spodobał. Może ktoś skorzysta z poradnika, choć nie polecam raczej. <laughs> Trzymałem tam pięć minut około i w sumie do włosów jest chyba idealnie dopasowany, e, kolor. Trochę roboty z tym było, trochę się człowiek ufajdał, ale efekt jest zadowalający. Jak na moje zdolności techniczne to takie osiem na dziesięć sobie spokojnie mogę dać. I co? Widzimy się za miesiąc. Muszę robić aktualizację, bo mam kilka fajnych pomysłów. Oczekujcie.